Odcinek kampanii Mamy Rady na Odpady dotyczący tkania realizowany jest w ciasnym, pobielonym wnętrzu chałupy na terenie Muzeum Wsi Opolskiej. Krosno zajmuje cały środek pomieszczenia. Zbudowane jest z ciemnych drewnianych ram. Otacza go grupa dzieci oraz sąsiedzi. To bohaterowie serii, dwaj starsi mężczyźni. Jeden jest szczupły i wysoki, drugi niższy i bardziej krępy. Wyższy w rozpiętej ciemnej kurtce z kapturem na kraciastej koszuli. Niższy w brązowej puchowej kurtce z kapturem zasuniętej pod szyję. Obaj noszą czapki z daszkiem. Przy krośnie siedzi kobieta w jasnym rozpinanym swetrze. Ma krótko ostrzyżone jasne włosy. Kobieta przygotowuje sprzęt do tkania, odpowiadając jednocześnie na pytania uczestników. Jej wypowiedzi ilustrowane są gotowymi efektami pracy na krośnie, między innymi podłużnymi kilimami w różnokolorowe poprzeczne pasy. Następnie prezentuje sposób działania krosna. Kiedy dzieci skończyły zajęcia i wybiegły już z chałupy, do krosna zasiadają sąsiedzi i podśpiewując tkają swoją makatkę. Mamy Rady na Odpady to kampania edukacyjna na terenie województwa opolskiego. Projekt realizowany przez Województwo Opolskie. Muzeum Wsi Opolskiej przedstawia Mamy Rady na Odpady. Zużytych szmat nie wyrzucamy, lecz dywany z nich tkamy.
A wiecie, co to jest?
Maszyna do tkania?
To się nazywa krosno, tak.
Krosno? Krosno.
Krosno, tak. I na tym krośnie pani tka taki kilimek. Z takich szmatek różnych, że się nic nie wyrzuca, ani żadnej bluzki, ani nic. Jak się dziurka gdzieś zrobi, czy coś, to zawsze babcie to wzięły i pocięły, pocięły i takie kilimki wychodziły. Pracowały na tym i... O.
A w ile taki dywan powstaje?
No zależy, jaka jest długość, wiesz? Możesz i na metr, i na pół metra, i na 2 metry.
To taki około na metr.
Na metr to 2 miesiące. Tam pani tkała, tam jest taki kilimek i po prostu to 2 miesiące było. Krosno jest z 1890 roku. Na tym krośnie rozpoczęłam tkanie ze szmatek. I po prostu szmatek to trzeba było sobie naciąć, żeby te szmatki były. Kiedyś nasze babcie nie marnowały czasu, ani nie wyrzucały te szmatki do wsypów. Tylko cięły i robiły takie kilimki. Te kilimki po prostu przed łóżka, jak dziadek wstawał, żeby nie było mu zimno w nogi, bo w tych domach to rzeczywiście jest zimno.
No i tak babcie tkały. Bierzemy nitkę, szmatkę taką. I ja tutaj mam takie dwa podnóżki. I naciskam jeden, to nitki idą do góry. O, i przekładam. Muszę to najpierw wyrównać. I później naciskam następny przesmyk, który, te nitki, które do góry były, są na dole. I dobijam, dobijakiem. O. O, i znowu przeciągam.
Patrz, sąsiad, a już tyle szmatek nawyciepował, no. A muszę się zrobić taką fajną makrela, znaczy ta makatka, nie?
A to sąsiad taki artysta. To niech sąsiad spróbuje.
A co, myślisz, sąsiad, że nie? Spróbuję.
No i coś wolno idzie to tkanie sąsiadowi.
No wolno, wolno, bo żech jeszcze prawidłowego rytmu nie załapał, no.
To może ze śpiewaniem to będzie szybciej.
No, nie wiem, czy będzie gibci, ale na pewno będzie raźni. U prześniczki siedzą jak anioł dzieweczki, przyjdą sobie, przyjdą, cieniutkie niteczki, kręć się, kręć wrzeciono, wić się tobie, wić.
Kręć się, kręć wrzeciono, wić tobie wić. La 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 la.
Ra, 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 ra. No i patrz teraz, sąsiad, no. Ale mi idzie, nie? No normalnie, jako fajną makatka się zrobię, ja się ją powiesza na ścianie.
Wić się tobie wić.